Cześć, witajcie w nowym filmie. Według kilku artykułów na świecie jest aż 3600 gatunków węży. 375 z nich jest jadowitych, ale są też węże giganty, więc postanowiłem trochę poszukać i udało mi się stworzyć listę 12 największych węży, jakie kiedykolwiek odkryto. Od największego żyjącego jeszcze węża do takiego, który podobno miał 61 metrów długości. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 11. Profesjonalny nurek i podwodny kamerzysta z Brazylii postanowił zbadać wody rzeki Formoso w Brazylii wraz ze swoim kolegą we wrześniu 2019 roku. To, co go spotkało, było niesamowite. Znikąd nagle znalazł się twarzą w twarz z ogromnym wężem o długości około 7 metrów. Normalna osoba próbowałaby odpłynąć jak najszybciej, ale ten człowiek postanowił popłynąć w kierunku zwierzęcia i sfilmować je. Jak widać, ogromny wąż jest zainteresowany kamerą i wcale nie jest agresywny. Pływa spokojnie tam i z powrotem, a według mężczyzny wąż prawdopodobnie właśnie się najadł. Anakondy mogą wstrzymać oddech na około 10 minut, więc nie jest zaskakujące, że nurkowie natknęli się na węża pod wodą. Numer 10. W 2002 roku wieśniacy na wyspie Jawa w Indonezji złapali ogromnego węża. Według miejscowej ludności wąż ten miałby niewiarygodną długość 15 metrów i ważyłby 450 kg, ale kiedy ekipa przyjechała zmierzyć węża, okazało się, że ma on tylko 7 metrów długości. Jego pożywienie stanowią głównie świnie, owce i małpy. Mówi się, że ten pyton był jednym z największych trzymanych w niewoli w lokalnym zoo na wyspie Jawa. Jednak w tym samym artykule wspomniano również, że w 1912 roku na wyspie Sulawesi w Indonezji schwytano innego węża. Ten miałby aż 10 metrów i jest to jedyne jego zdjęcie, jakie udało mi się znaleźć. Niemniej jednak wąż, który został odkryty w 2002 roku, jest jednym z największych węży, jakie kiedykolwiek udało się zmierzyć i uchwycić w kadrze. Numer 9. Największy wąż, jaki kiedykolwiek był trzymany w niewoli, to Meduza, pyton siatkowy należący do Full Moon Productions. W 2004 roku, kiedy był jeszcze mały, zakupiono go na potrzeby serialu horror o nazwie The Edge of Hell. Tego typu węże zwykle osiągają od 3 do 6 metrów długości, więc mieli nadzieję, że Meduza również urośnie do takiej długości. Jednak urosła o wiele więcej i 12 października 2011 roku wąż został oficjalnie zmierzony przez światowe rekordy Guinnessa i okazało się, że ma niewiarygodną długość 7 metrów 67 centymetrów. Jeśli chcesz zobaczyć meduzę w prawdziwym życiu, musisz wybrać się do Kansas City w Ameryce. Ulubionym posiłkiem węża są króliki, jelenie i dziki, a do jego trzymania potrzeba aż 15 osób. Zabawnym faktem jest to, że wąż potrafi mruczeć jak kot i syczeć, gdy jest zły. Numer 8.
W październiku 2017 roku z BBC wyszedł artykuł, w którym stwierdzono, że w dzielnicy Batang Gasal na indonezyjskiej wyspie Sumatra złapano gigantycznego pytona. 47-letni mężczyzna o imieniu Robert Nababan natknął się na węża na drodze w pobliżu plantacji oleju palmowego. Jak wynika z opowieści, przez pewien czas zmagał się z wężem i z pomocą innych mieszkańców wioski udało im się go obezwładnić. Dla mieszkających tu ludzi jedzenie węży jest czymś normalnym, więc tuż przed usmażeniem i zjedzeniem węża wystawiono go na krótki czas na pokaz. Gigantycznego pytona zmierzono i stwierdzono, że miał niewiarygodną długość 7 metrów 90 cm. Przy okazji nie był to pierwszy raz, kiedy widziano tak ogromnego węża. Według mężczyzny rocznie odnotowuje się około 10 przypadków tego typu gigantycznych węży. Numer 7. W kwietniu 2016 roku na placu budowy w Penang na malezyjskiej wyspie znaleziono podobno ogromnego pytona. Wąż został znaleziony podczas budowy wiaduktu i według robotników obezwładnienie go zajęło pół godziny. Jak widać, kilka osób musiało przytrzymać węża, aby można było zrobić zdjęcie. Mówi się, że pyton miał niewiarygodną długość 8 metrów i ważył 250 kg. Niestety wąż nigdy nie został oficjalnie zmierzony przez Guinnessa i 3 dni później zdechł po złożeniu jaja. Wąż może złożyć nawet 100 jaj, ale nie jest do końca jasne, czy to było przyczyną. Według niektórych naukowców nie jest to możliwe i prawdopodobnie miało związek ze stresem lub czymś podobnym. Numer 6. Podczas poszukiwań znalazłem na Facebooku nagranie wideo przedstawiające ogromnego węża złapanego całkiem niedawno, bo w styczniu 2020 roku. Emerytowany pracownik lokalnych służb ratowniczych wraz z przyjaciółmi natknął się na ogromnego węża na malezyjskiej wyspie Sarawak. W rejonie lasu Sekupang, gdzie znaleźli węża, były one podobno często widywane. Według mężczyzny ze względów bezpieczeństwa musieli walczyć z wężem, ponieważ zbliżał się do nich. Po godzinnej walce w końcu udało im się go obezwładnić. Ogromny pyton miał 9 metrów długości i ważył 350 kg. Ponieważ wąż był za ciężki i za długi, zostawili go w lesie. W tym miejscu wiele osób się z tym nie zgodziło, bo pytony w Sarawaku są gatunkiem chronionym. Ale co jeszcze wydarzyło się w tej sprawie, pozostaje tajemnicą. Numer 5. We wrześniu 2019 roku w sieci pojawiły się zdjęcia 9-metrowego pytona znalezionego w lesie w Indonezji. Zdjęcia pokazują korpus gigantycznego pytona, który nie mógł przetrwać płomieni na wyspie Borneo. Pyton ma podobno 20 cm średnicy i został znaleziony w Bamang Tengah, w środkowej części Kalimantanu. Według mężczyzny, który zrobił zdjęcia, pyton tej długości mógłby z łatwością połknąć kozę lub krowę. Ludzie, którzy widzieli zdjęcia w internecie, nie mogli uwierzyć, że tak duże węże nadal żyją na zalesionym obszarze, ale dla mieszkańców wioski widywanie tego rodzaju olbrzymich węży jest powszechne. Miejscowa ludność nazywa tego węża Tangaluk, co oznacza króla węży. Numer 4.
Ten gigantyczny wąż został znaleziony w 2016 roku po przeprowadzeniu kontrolowanej eksplozji w jaskini w Altamira Para w Brazylii. Robotnicy budowali tamę Belo Monte, która przebiega przez amazońską puszczę. Robotnicy podnieśli węża za pomocą dźwigu, ponieważ on był po prostu zbyt ciężki. Według pomiarów wąż miałby 10 metrów długości i ważyłby 400 kg. Nie jest jasne, czy robotnicy zabili anakondę, ale wiele osób było oburzonych po obejrzeniu materiału na YouTube. Ostatecznie robotnicy ujawnili węża publicznie po jego związaniu. Ten wąż mógł być ostatnim przedstawicielem swojego gatunku na Ziemi i z łatwością mógłby przebić tytuł meduzy, gdyby nadal żył. Numer 3. Według naukowców Titanoboa jest największym wężem, jaki kiedykolwiek żył. W 2002 roku znaleziono skamieliny, które to potwierdzają. Archeolodzy odkryli kręgi w Cerrejón, dużej kopalni węgla w Kolumbii. Sądzono, że pochodzą one sprzed około 58-60 milionów lat. Ku ich wielkiemu zaskoczeniu, później znaleźli kolejne trzy czaszki, co pozwoliło im stworzyć naturalnej wielkości replikę o długości 14,5 metra, która jest obecnie wystawiona w Muzeum Historii Naturalnej Smithsonian w Waszyngtonie. Podobno znaleziono również skamieniałości ogromnych żółwi i krokodyli, co bardzo pomaga nam zrozumieć, jak te zwierzęta żyły w przeszłości. Zdaniem wielu naukowców Titanoboa mogły być znacznie większe, ponieważ klimat był kiedyś o wiele cieplejszy, a poziom CO2 był o 50% wyższy. Oznacza to, że zwierzęta te mogły rosnąć znacznie większe niż obecnie. Numer 2. Percy Fawcett był słynnym archeologiem i odkrywcą z Wielkiej Brytanii, któremu w 1906 roku zlecono sporządzenie mapy części Amazonii. Percy był zafascynowany tym rozległym lasem deszczowym i pisał o starożytnych cywilizacjach, dziwnych zwierzętach, a nawet o gigantycznej anakondzie. Oszacował, że wąż, którego widział, miał niewiarygodną długość 18 metrów. Percy nie był znany z tego, że kłamał, ale eksperci twierdzą, że być może przeszacował długość węża. Inne jego dziwne twierdzenia, takie jak pies z dwoma nosami, były w tamtych czasach uznawane za fantazję. Jednak ostatecznie okazały się one prawdziwe. Co o tym sądzisz? Czy Percy widział 18-metrowego węża? A może uważasz, że historia ze zdjęciami jest fałszywa? Daj mi znać w komentarzach. Numer 1. Pułkownik Remy Van Lierde służył jako pilot w belgijskich i brytyjskich siłach powietrznych podczas II wojny światowej. Kiedy w 1959 roku wracał helikopterem z misji w Kongo, natknął się na coś niezwykłego. Belgijski pilot spojrzał w dół i zobaczył ogromnego węża. Kazał drugiemu pilotowi okrążyć go, aby mógł zrobić mu kilka zdjęć. Remi twierdzi, że wąż miał od 15 do 20 metrów długości. Gdy lecieli coraz niżej, wąż wznosił się na wysokość 3 metrów, co sprawiało wrażenie, że chce zaatakować helikopter. Można by pomyśleć, że ta historia nie może być prawdziwa, ale zrobione przez niego zdjęcia zostały przeanalizowane przez kilku ekspertów i doszli oni do wniosku, że są one autentyczne. W oryginalnym liście można przeczytać, jak mierzono węża i uważa się, że mógł on mieć nawet 61 metrów długości. Czy sądzicie, że węże mogą rosnąć takie długie?
Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.